Witamy na antenie Radia Republika pa, pana doktora mecenasa Bartosza Lewandowskiego, adwokata, można powiedzieć obrońcę w procesach politycznych chyba tak.
No właśnie, chcieliśmy zapytać się, czy pan mecenas uważa się już za obrońcę w procesach politycznych w tej chwili.
Dzień dobry Państwu. <laughs> Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie. Tak, to znaczy ja uważam, że motywacje prokuratury tak naprawdę nie dotyczą dzisiejszej Polsce i nie obejmują jakiegoś faktu, takiej konieczności rzetelnego analizy, rzetelnej analizy materiału, tylko wynikają po prostu z bardzo konkretnych poleceń politycznych. No, panie, szanowni panowie, szanowni panowie, no, jak uznać e, za praworządne państwo, w którym minister sprawiedliwości, prokurator generalny jawnie, publicznie mówi o tym, że będzie ścigał oponentów politycznych, no bo pod płaszczykiem tak zwanych rozliczeń nie kryje się nic innego, jak po prostu ściganie opozycji politycznej w Polsce. I to jest, więc już są najróżniejsze naprawdę formy, tylko i wyłącznie działań ze strony prokuratury, które mają wygenerować newsa. I to dotyczy nie tylko, nie tylko polityków, dotyczy to też sędziów, dotyczy to również i prokuratorów, dotyczy również funkcjonariuszy, czy byłych funkcjonariuszy służb w Polsce. No tutaj chodzi o, o pewien teatr. Bardzo wyraźnie widać, że pan minister Żurek, można powiedzieć, po objęciu funkcji przyspieszył niejako, czy tutaj chce się wykazać, więc poszła jakaś fala różnego rodzaju wniosków o uchylenie immunitetów, jakichś...
No właśnie, i to nieznajomość prawa chyba panu ministrowi nie przeszkadza, bo wczoraj złożył wniosek o, o uchylenie immunitetu prezesa Trybunału Konstytucyjnego Bogdana Święczkowskiego. No, kłopot polega na tym, że ten wniosek jest ściśle tajny, ma taką klauzulę, a w, w Trybunale Konstytucyjnym nie ma, nie ma kancelarii tajnej, to, ale to nie jedyna, że tak powiem, nie jedyne kuriozum tego wniosku.
No tak, podobnie jak w sprawie pani profesor Manowskiej, pierwszej prezes Sądu Najwyższego, prokuratura najpierw przesłuchuje czternaście osób, czternastu sędziów jako świadków, a później dziwi się, że Trybunał Stanu nie jest w stanie rozpoznać tego wniosku. Eee, tak, no to jest, to, to jest, znaczy tutaj jeszcze z tym wnioskiem widzę inną konsekwencję. Być może pan, pan minister Żurek, pan prokurator generalny Waldemar Żurek nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo zaszkodził premierowi Donaldowi Tuskowi. E, mianowicie złożenie takiego wniosku, czyli de facto uznanie Trybunał Konstytucyjny istnieje, wykonuje swoje obowiązki. Pan prezes Trybunału Bogdan Święczkowski jest prezesem Trybunału i ma immunitet.
powoduje, że no, niestosowanie się do orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, ba, odmowa ich publikacji, to jest no, de facto popełnienie deliktu konstytucyjnego, a być może nawet i karnego. Więc no, mamy do czynienia z pewnym, z, z brakiem fundamentalnych, jakiejś fundamentalnej logiki. Tutaj pan, zresztą zwróćmy uwagę w ogóle, jaka to jest sprawa, bo te wnioski o uchylenie immunitetu dotyczą działań tak zwanego zespołu trzeciego w Prokuraturze Krajowej, czyli tego speczespołu, który miał, miał zająć się rozliczaniem słynnej jednej z tysiąca pięciuset różnych afer poprzedniej władzy, czyli tak zwanego Pegasusa. I cała, e, cała narracja, która wokół Pegasusa powstała, ona zaczęła ewoluować w pewnym momencie. Najpierw była mowa o tym, że w ogóle wszyscy są inwigilowani, że mają jakieś, jakieś instrumentum przez służby w Polsce za poprzedniej władzy, że opozycjoniści, działacze społeczni, dziennikarze byli inwigilowani bez powodu, w ogóle bez zgody sądu i poza, poza jakimikolwiek procedurami. Później praktycznie natychmiast ta narracja po przejęciu władzy się zmieniła i e, zaczęto mówić już, no, co prawda zgody sądu na wszystko były i tak naprawdę te kontrole operacyjne tutaj nie były poza procedurami, no ale trzeba się dokopać do czegoś, żeby jednak ten, ten Pegasus w świadomości Polaków gdzieś tam utkwił. Więc zaczęto szukać. Ja sam jestem akurat obrońcą w, w zatrzymanej funkcjonariuszki po w, w czerwcu tego roku, też kompletnie nieracjonalne działania ze strony służb, nieproporcjonalne. Nie mogę tutaj mówić oczywiście o szczegółach z uwagi na tajemnicę śledztwa i kwestie materiałów niejawnych, no ale ten zarzut naprawdę jest nieporozumieniem w świetle tego, co, co w aktach się znajduje.
Ale
Prokuratorzy szukają, szuk- mhm.
pan mecenas wspomniał, że oni sami na siebie we własne sznurowadła się potrafią zaplątać. No i chyba też uznali, że neosędziów nie ma, bo skoro neoasesor uznał umorzenie aktu oskarżenia już, bo to był już na tym, na tym etapie w sprawie Sławomira Nowaka, no to znaczy, że neosędziowie nie, też nie istnieją.
Nie no, są tacy, można powiedzieć, neosędziowie bardziej zaufani, tacy mniej, bo jak sędziemu panu ministrowi Żurkowi tak zwany neosędzia orzekał w sprawie frankowej, to pan sędzia Żurek generalnie uznaje to orzeczenie, bo ono jest nawet do niego korzystne. Podobnie wczoraj słyszałem, że uznaje i w zasadzie nie składał zawiadomienia do prokuratury na tych sędziów z Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, którzy orzekali w sprawie skarg nadzwyczajnych w jego sprawach na jego korzyść. Natomiast ci, którzy nie na jego korzyść, no to już na złożył zawiadomienie. No tutaj oczywiście no, w sprawie pana Sławomira Nowaka sprawa głośna. Wczoraj w mediach ukazała się, ukazał się bardzo interesujący artykuł, który ukazywał w ogóle kulisy tej sprawy, bo tam w opinii publicznej wiele niejasności, pytań i to, no to jest po prostu rzecz wręcz niesłychana. Ja mówię z, z punktu widzenia mojego obrończego, bo oczywiście obrońca ma zawsze swoją rolę i tutaj trudno mieć pretensje do pani mecenas, czy obrońców, czy samych nawet oskarżonych, którzy wnioski składają. Ale jeżeli zwrócimy, o, zwrócimy uwagę na działanie prokuratury w tej sprawie, no prokurator Jan Drelewski, który sprawę prowadził, został odsunięty od, od popierania aktu oskarżenia w tej sprawie. To jest też swoją drogą bezprecedensowe, dlatego że autor aktu oskarżenia, czyli gospodarz śledztwa, człowiek, który śledztwo prowadził, zna go, zna na wylot, zostaje nagle odsunięty od tej sprawy i przychodzi na posiedzenie organizacyjne prokurator, który nie tylko popiera wniosek o umorzenie, bo to, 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 się, to już samo w sobie jest kuriozalne, że wnosi umorzenie postępowania, ale deklaruje jednocześnie, że prokuratura w tej sprawie nie będzie składać zażalenia, a z ostrożności składa wniosek o zwrot sprawy do prokuratury, no po to, żeby prokurator samodzielnie tutaj umorzył to postępowanie. To jest, ja nigdy w życiu z czymś takim się absolutnie nie spotkałem. Jest zasada jednolitości prokuratury. Znaczy ja nie wierzę w to, że pani prokurator, tak jak narracja poszła, że pani prokurator, która się pojawiła, zresztą zdaje się, że jest wiceprezesem słynnego stowarzyszenia Lex Super Omnia, takiego blisko bardzo związanego z obecną władzą, że, że pani prokurator podjęła taką decyzję, tak jak wczoraj próbował w wywiadzie przekonywać pan minister Żurek, że to była taka samodzielna decyzja pani prokurator. No, nie wierzę naprawdę w bajki i uważam, że taka decyzja, która w takiej sprawie przede wszystkim, no, nie ma absolutnie możliwości, żeby prokurator, który się zjawia na sali posiedzeń w takiej sprawie, nie, uprzednio nie skonsultował tego ze swoim przełożonym, najprawdopodobniej z szefem prokuratury Okręgowej. Pamiętajmy o tym, że jest to osoba bardzo blisko współpracująca z poprzednim ministrem sprawiedliwości, również i, o, i obecnym, więc to jest, to, to, to raczej nie jest osoba, która, tak jak próbował wczoraj przekonywać pan.
Tych tematów, tych kwestii prawnych pojawia się coraz więcej. Niestety nasz czas już dobiegł końca, panie mecenasie. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie z radiosłuchaczami Radia Republika. Pan doktor Bartosz Lewandowski, adwokat działający również w Stowarzyszeniu Ordo Iuris i obrońca w procesach politycznych. Ten tytuł już ustaliliśmy.
Dziękuję, panie redaktorze.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Miłego dnia.